Dzień dobry z rana, z tej strony Kasper. Dzisiaj taki vlog z łapki, a tematem dzisiejszego dnia będą nawyki. Chcę porozmawiać trochę o nawykach, jakie mam, na jakich bazuję, bo dzięki nim moja produktywność, moja codzienność myślę, że idzie w naprawdę fajnym kierunku, to wszystko się rozwija i też bym chciał się tym podzielić, bo być może i Tobie przydadzą się te wskazówki. Także zaczynamy z dzisiejszym materiałem. Tak jak mówi Gary Vaynerchuk, dokumentuj, pokazuj swoją drogę, tak żeby inni mogli wiedzieć, czym Ty się zajmujesz. Dlatego też postanowiłem wprowadzić taki nowy nawyk, taką nową rzecz, jaką właśnie będą vlogi z łapki. Bo też chcę się pokazać z innej strony, nie tylko z przepisów, nie tylko z porad, a także chcę pokazać, jak to u mnie wygląda, jak wygląda ta codzienność, jak odpisuję, jak się uczę, jak poprawiam swoją produktywność, jak poprawiam siebie, jak poprawiam swoją mentalność, bo myślę, że też takie rady będą Wam się mogły w jakimś stopniu przydać, no bo myślę, że taki rozwój samego siebie jest naprawdę bardzo ważną rzeczą, no bo inwestycja w siebie, w swoje nawyki, w swoje umiejętności w przyszłości, w czasie może się przełożyć na naprawdę fajne korzyści. To co? Zaczynamy. Takim nawykiem, którym chciałbym się podzielić, to jest zapisywanie swoich celów na kartce w programie przed pójściem spać. Jeżeli zrobimy sobie taką ramę działań, zadań, jakie mamy zrobić, następnego dnia jak wstaniemy, to mamy poczucie, że jest coś do zrobienia. Jest ta rama, jest ten schemat, który byśmy chcieli właśnie zrobić i dzięki temu idziemy wyżej, bo wiemy, że odhaczamy swoje cele, przez co można powiedzieć, nasz rozwój idzie w dobrym kierunku. Tutaj Wam pokażę, jak to u mnie wygląda. Ja używam programu Nozbe do właśnie takiego programu. Na razie jest to wersja próbna, zobaczymy. Myślę, że będę działał na tym, bo naprawdę jest to fajne. I tutaj mam tą moją listę zadań, jakie wykonuję dnia następnego. Wstawanie rano, wyciszenie, nagranie vloga, wyjście na trening, nauka angielskiego, odpisanie na raporty podopiecznym, obejrzenie dwóch, trzech odcinków Miraburn, to jest taki kanał o produktywności, o biznesie, generalnie o poprawianiu właśnie swojego życia, także naprawdę merytoryczny kanał. Następnie mam Dodanie post na Instagrama i na resztę mediów social i resztę social mediów. Przygotuj, zmontuj materiał na YouTube'a. O 12:30 jem pierwsze śniadanie. Jestem aktualnie na IF-ie i mam też redukcję, także od rana można powiedzieć do tej 12:30 nic nie jem. Nie potrzebuję, bo tak się przyzwyczaiłem. Następnie czytam książkę, potem odpisuję na genetykach, następnie robię 2 telefony do podopiecznych, następnie uczę się i czytam posty z High Carba, odpisuję na socialach, czas wolny do 18:00. Tak jak mogliście wcześniej zauważyć, to wstawanie rano. Dlaczego taki nawyk? Z tego względu, że jestem osobą, która pochodzi z wioski i to przyzwyczajenie w miarę takie zostało, że no wstaje się tam po prostu wcześniej. No i generalnie ja po 20 godzinie już się nudzę. Lubię oglądać filmy, lubię oglądać seriale, ale nie lubię zbyt długo ich oglądać. Także dla mnie jeden odcinek jest naprawdę wystarczający. Więc po godzinie 20 idę jeszcze na taki 20-30 minutowy spacer, albo najpierw oglądam serial, potem idę na spacer, bądź odwrotnie i idę spać. Biorę prysznic, idę spać, wstaję rano i czuję się naprawdę wtedy rześki, skoncentrowany na swojej pracy, to co chcę zrobić i dlatego mam ten taki schemat chodzenia spać właśnie 22 mniej więcej. <laughs> Teraz ostatnio nawet wcześniej chodziłem, bo jestem po chorobie. Naprawdę takiej choroby dawno nie miałem, masakra, 4 dni ucisk głowy, tak jakby wsadzić głowę w imadło i ktoś by dokręcał i puszczał. Zawalone zatoki, no masakra, ale cieszę się, bo już wracam. I wracając tutaj do tych celów, zaczynam od tego wczesnego wstawania, następnie mam medytację, wyciszenie, po prostu ustalam stoper na 10 minut i staram się głęboko oddychać, wciągam nosem powietrze, wydycham pomału, także też o tym bardziej opowiem kiedyś. Naprawdę bardzo fajna rzecz, jeżeli chodzi od rana, pomaga ustawić sobie tryb dnia, tryb działania, żeby nie ruszać właśnie z nerwówką. Następnie mam nagrywanie takiego vloga właśnie i pokazywanie to, co się dzieje. Także można powiedzieć, że te cele mogę swoje odhaczyć. Jestem aktualnie u siostry, także tego treningu dzisiaj nie zrobię. Natomiast zaraz się biorę za pierwszą dwudziestkę nauki angielskiego. I jak ja się tego angielskiego uczę? No, uczę się na takiej zasadzie, że Zapisuję słówka, bądź oglądam materiały na YouTubie, bądź materiały na Instagramie, które mnie interesują. I tak jak interesuję się dietetyką, światem fit, biznesem, rozwojem osobistym, produktywnością, to oglądam filmy z tego materiału i z nich właśnie wyciągam słówka, zdania, których chcę się nauczyć. Wtedy je zapisuję w zeszycie, na kartce, tłumaczę słownikiem i staram się tą rutynę powtarzać, wdrażać, żeby mi to weszło w głowę i w nawyk. No, także co? Zapisywanie celów naprawdę polecam, bo pomoże Wam to mieć tą ramę w ciągu dnia i będziecie wiedzieć, co się dzieje. Teraz takim moim z jednych źródeł nauki angielskiego jest właśnie YouTube i oglądanie zagranicznych kanałów.
Activity blasting muscles more and more volume sessions, doing extra more
Tutaj mam właśnie Jeffa Nipparda, którego oglądam.
training. Now, with that said, there's also a limit to how often hit one specific body part in a week, hitting frequently connected other body parts
Lubię jego przekaz, to jak nagrywa filmy. Co robię, to ustalam sobie właśnie zawsze napisy, żeby były, bo dzięki nim mogę sobie te napisy spisać na kartkę, słówka, których nie rozumiem, i potem je sobie właśnie tłumaczę.
systemic So as a general rule, smaller muscles work easier So if you're smaller muscles besides biceps, triceps, abs, or calves, and hit them 5 to 6 times recover a lot faster during those sessions.
Po pierwsze, staram się wychwycić z kontekstu to, co się dzieje i dzięki temu w jakimś stopniu lepiej te słówka mi się przyswajają.
And for bigger muscle groups like quads, glutes, chest, lats, and calves,
Jeżeli te słówka przechodzą, przelatują Ci za szybko, możesz zmniejszyć prędkość odtwarzania na przykład do połowy.
glutes, chest, 5 times a week, just at a certain point
Wtedy ten filmik jest wolniejszy i te napisy też wolniej znikają, także możesz sobie spokojnie je zapisać.
turn, squats, wrist.
To był taki delikatny wstęp tej serii. Mam nadzieję, że Wam się podoba, że jakieś rady wyciągniecie z tego, jakieś wskazówki. Jeżeli dostrzegliście jakieś błędy, to proszę napiszcie w komentarzu, bo też mi zależy na tym, żeby to poprawić, bo naprawdę cenię konstruktywną krytykę, bo naprawdę niekiedy nie jesteśmy świadomi, że popełniamy błędy, a popełniamy błędy. Każdy z nas popełnia błędy, tylko nie każdy potrafi się do nich przyznać. Także jak najbardziej, jeżeli Wam się coś nie podobało, ale co mogę poprawić, to właśnie dajcie znać. No i co? Myślę, że będę dalej kontynuował tę serię. Będzie więcej materiałów, będę Wam bardziej pokazywał te moje nawyki, jak to działa. Nie chcę pokazywać tego wszystkiego w jednym materiale, żeby to była taka pigułka, tylko chcę działać bardziej długofalowo, długoterminowo i przekazywać to właśnie po takiej cegiełce, żeby się też bardziej pokolegować, żeby Zwiększyć to zaufanie, no bo to jest naprawdę ważne. Także dzięki, że byliście i do następnego. Cześć!